Dzień dobry kochani, a więc znajdujemy się właśnie przy świątyni 25, czyli Shinsoji.
I tym samym rozpoczynam mój siódmy dzień wędrówki dookoła wyspy Shikoku. Do miejscowości Kochi zostało mi około 80 km, ale zanim tam dotrę, czeka na mnie odwiedzenie jeszcze kilku świątyń na szlaku.
I tak wygląda wędrówka prawie do każdej świątyni, ponieważ prawie wszystkie świątynie na szlaku znajdują się na jakimś wzgórzu, wyższym lub niższym. I tutaj właśnie kolejne podejście przez las do świątyni 26.
Na miejscu było wiele innych pielgrzymów, ale bardzo duża część z nich przyjeżdża i robi szlak 88 świątyń samochodem. Dlatego gdy wędruję pierwotnym szlakiem, bardzo rzadko kiedy spotykam innych pielgrzymów na drodze i przez większość część szlaku wędruję sama.
Dotarłam już pod górę, na którą teraz muszę się wspiąć na wysokość około 500 metrów nad poziomem morza. A zważywszy na to, że zaczynam z poziomu morza, to będzie to troszkę trwało, więc wpadłam sobie na szybki obiadek. Dzisiaj dość pożywnie, bo mamy yakisobę, czyli smażony makaron. Mamy coś takiego jakby takie sushi, ale owinięte w jajko. Więc będę próbować. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie jadłam. Na razie się wspinam. Jeszcze moje widoki.
I tak po kolejnej wędrówce w górę docieram do świątyni Konomine, czyli świątyni numer 27. Na moim szlaku jest to chyba jedna z ładniejszych świątyń, które odwiedziłam. Ma naprawdę bardzo wyjątkowy, taki spirytualny klimat. A z samej góry rozciąga się super widok na całe wybrzeże. Tego dnia czeka mnie już tylko jeszcze zejście w dół, gdzie zostaję na noc w najbliższej nadmorskiej miejscowości.